Jedziemy do Muzeum Wsi Słowińskiej w Klukach.
Znajduje się po lewej.
Parking bezpłatny trzysta metrów. No to jedziemy chyba te trzysta metrów na parking bezpłatny.
To.
Tak, Kasiu, jesteśmy w tym muzeum. Nawet mają baranki w ramach muzeum.
I konie. I konie mają, tatuś.
Mhm.
Nawet tam ktoś pracuje. <laughs> I jest tam auto.
Dotarliśmy na parking skansenu, ale też z niego widać chyba ruchome wydmy przy Łebie, gdzie planujemy pojechać jutro. I chyba jesteśmy jedynymi gośćmi. Zwiedzanie Pomorza późną zimą jest naprawdę pod tym względem dość fascynujące.
Już porósł na wierzchu. Idziesz tata kupić?
Idę mama kupić. Na razie filmuję strzechę.
No piękne ujęcie.
Tu jest pokazane, jak robiono pruski mur. Taki konstrukcja drewniana i upychana błotkiem.
Oto jest przykład, jakich niskie gdy, kiedyś były futryny od drzwi. Teraz stanę na palcach i, i już dotykam.
Do początku dwudziestego wieku był to teren bagienny, bardzo biedny. Wtedy przeprowadzono meliorację i było kilkadziesiąt lat prosperity.
Aż do czasu, kiedy wojska sowieckie wyzwalały Kluki i okolice. I wtedy się zrobiło bardzo źle dla okolicznych mieszkańców. Polska też ich później wysiedlała jako ludność niemieckojęzyczną, aczkolwiek pojawiła się opcja jakichś takich oświadczeń lojalnościowych, przy czym jest to na przykład napisane, że gdy przybyła komisja, stu trzydziestu pięciu Słowińców podpisało deklarację wierności, dla pozostałych brakło formularzy. I tak wyglądały te dokumenty.
Zasubskrybujcie kanał Ziółkowe Przygody.
Idziemy do części rybackiej, a z tyłu jest piec do chleba.
Magazyn rybacki to jest.
A tutaj magazyn, czyli sieci pewnie głównie. Pułapki na biedne rybki. Bardzo zmyślne.
No smaczne rybki, to ci smakowi.
Tutaj jest taka sieć rybacka, która działa tak, że tam z tyłu pływają sobie rybki i płyną tędy. I tutaj y, będzie właśnie jest taki hopek, taki wzniesienie do góry, a że one płyną po dnie, no to spadają z niego i już nie mogą wrócić, więc płyną dalej i tam jest kolejny taki hopek i tam właśnie utykają i nie mogą już stamtąd wyjść. I wtedy rybacy je stamtąd wyjmują.
Tak, tu miał być, za górką miał być piec chlebowy.
A widzisz, Kasia, zastanawiałam się co. Myślałam, że wędzarnia.
I pan robi piec. Tak, Mikołaj?
Mikołaj, nie dotykaj, bo Mikołaj, to jest gorące.
Odsuń się. Wchodzimy do szałasu.
Trzciny pana.
A, a to może to jest ten szałas rybacki, gdy nie wracali do domu na noc.
Dziurawy jest szałas.
Wcześniej byliśmy w czymś, co myśleliśmy, że jest domkiem rybackim, ale trochę to za porządnie wyglądało. No pewnie to chyba.
Nie no, miękkie ma to łóżka nawet.
To jest taki główny pokój, Kasiu.
To
Sypialnia. No patrz, ile tu jest łóżek, tu prawie wszyscy spali.
Trzy. Tam jest jeszcze jedno. Czyli na naszą rodzinę się zmieści. Tak, nie da zmieści się tam.
Tutaj są nawet i żywe eksponaty. To jest zainteresowane naszym przybyciem. W ramach skansenu jest też stary licznik prądu i korki.
Tutaj nie ma akurat takiego typu, wiesz?
Jest i mały tartak.